Z elegancją jest jak z perfumami. Nie zawsze ją widać, ale kiedy jest, to od razu się ją czuje. Nie chodzi o to, by codziennie wyglądać jak z wybiegu. Elegancja to przede wszystkim spokój, pewność siebie i prostota, która nie potrzebuje krzyczeć. Dlatego dziś pokażę Ci siedem rzeczy, które zawsze wyglądają elegancko, niezależnie od wieku, rozmiaru czy okazji. Po pierwsze, biała koszula. To klasyka. Nie musi być sztywna i biurowa. Może być lekko oversize, z podwiniętymi rękawami, z delikatnego lnu albo miękkiej bawełny. Zawsze wygląda świeżo i stylowo. Do dżinsów, do spódnicy, nawet do shortów robi robotę. A jeśli zostawisz dwa guziki odpięte i dodasz delikatny łańcuszek, masz gotową stylizację z paryskim pazurem. Po drugie, dobrze skrojony płaszcz, zwłaszcza taki o klasycznym fasonie. Prosty, jednorzędowy, najlepiej w kolorze kamel, beż, granat lub czerń. To element garderoby, który potrafi podnieść rangę każdej stylizacji. Nawet jeśli pod spodem masz zwykły t-shirt i leginsy, zawsze nadaje sylwetce strukturę i klasę. Po trzecie, skórzane buty w klasycznym fasonie. Nie muszą być na obcasie. Baleriny, loafersy, botki. Ważne, żeby były dobrej jakości, w stonowanym kolorze i zadbane. Bo nic nie psuje stylizacji tak bardzo jak zniszczone obuwie. A klasyczne, skórzane buty nigdy nie wychodzą z mody. Są jak dobry fundament.